Czołem w Ministerstwie Iluzji. Nie nagrywałem jakiś czas, ale to kwestia i czasu, i zbyt impulsywnego charakteru. Ale weźmiemy znowu się do roboty. Pomarudzimy dzisiaj. O, dzisiaj pomarudzimy, ale rzeczywistość jest pokręcona. Pierwsza sprawa, wiecie, spotykają się znowu ważniaki w Davos. Po co się spotykają? Ano po to, żeby decydować o naszym dalszym życiu. Gdyż jako jedyni wybrani, najlepsi, najcudowniejsi, najwspanialsi ludzie na świecie, oni wiedzą, czego my oczekujemy od życia. No i widzicie, to jest patologia współczesnego świata. Jest nas 7 miliardów na Ziemi, samych Polaków w pieruna. I takie typki, dlatego że mają kasę, będą mówić nam, jak my wszyscy mamy żyć. Oni będą decydować, czy będziemy jeść robaki, czy będziemy jeździć samochodami, czy będziemy spać w cieple, czy w zimnie, czy będziemy palić tym w piecu, czy tym. Oni za nas będą decydować, a tymczasem sami opływają w bogactwach, luksusach i mają w dupie te wszystkie zasady, <laughs> które nam chcą narzucić. Bardzo często zresztą są skorumpowani, bardzo często są wypaczeni. Zobaczcie wyspę Epsteina. Taką nam rzeczywistość tworzą. I co z tego? Kiedy ludzie się w końcu do cholery obudzą? Kiedy wyjdziemy wszyscy na ulicę? Nie tylko w Niemczech, o której oczywiście lepiej, żeby świat zapomniał, bo te manifestacje tam są oczywiście prowokowane przez prawicowych faszystów, nie? Kiedy wyjdziemy wszyscy, złapiemy ich za cojones i powiemy ni hu hu, skończyło się wasze rządy terroru w białych rękawiczkach, wasze myśli, wasze kombinowanie, w jaki tylko sposób narzucić homonto na zwykłych ludzi, jak ich ograniczyć, jak wypaczyć ich postrzeganie rzeczywistości. Co skutecznie się robi. Ale posłuchajcie na przykład tego.
We're developing, through technology, an ability for consumers to measure their own carbon footprint.
Zobaczcie. Dzięki technologii umożliwimy konsumentom mierzenie własnego śladu węglowego. I mówią to chuje, za przeproszeniem, które przylatują do Davos jumbojetami, samolotami, jeżdżą limuzynami z pojemnością, nie wiem, 30 litrów na kilometr. Oni wam będą mówić, jak wy macie jeść, ile wy spalicie, ile zużyjecie dwutlenku węgla. Szczyt arogancji, buty i chamstwa. Kiedyś to się w końcu skończy. Kiedyś rewolucja, ale nie taka czerwona jak do tej pory, tylko zwykła ludzki odruch w końcu rozdepta te wszystkie gnidy. Zobaczcie dalej, żeby to nie było, że to tylko jeden, ale wiadomo, tam wiele tematów poruszają. Na przykład strasznie ich co mierzi? Mierzi ich wolność słowa, to, że nie mogą ograniczyć wszystkich mediów. Łapy już położyli na telewizjach, na radiach, już mówią dziennikarzom, co oni mają mówić, a oczywiście oni za odpowiednie srebrniki wypaczają rzeczywistość. Ale teraz chcą sięgnąć po internet, powiedzieć, ej, będziecie karani za niepoprawne przekazy, za informacje, które są, że tak powiem, Nie trendy, nie pasujące do naszej narracji. Czyli wprowadzą zasadę nielegalności przekazu. Wyobrażacie sobie takie coś? Oczywiście będą nam mówić, musimy was chronić przed dezinformacją, przed oszustwem. I mówią to ludzie, którzy w międzyczasie utajniają dokumentację powiązaną z Pfizerem, bo nic nie mają do ukrycia, nie? Mówią ci sami ludzie, którzy mówią, ej, tego mają nie wiedzieć, ta swolocz ma tego nie wiedzieć, mają słuchać. Oni będą wam mówić, co jest fałszywym przekazem, a co prawdą. Oni chcą przede wszystkim przedstawiać jedną swoją słuszną prawdę. I wiecie co? Oni to robią na czasie. Oni robią to w ten sposób, żeby informacje wypaczyły młode pokolenie. Młode. Ja wiem, oni mają więcej możliwości, ale dobrze wiecie tak samo, że młodzi tak się polityką nie interesują, nie mają punktu odniesienia historycznego, ale oni wiedzą, że rok, drugi, trzeci, czwarty, wkładając młodym ludziom pewny przekaz, są w stanie wywołać pewien efekt. Zobaczcie dalej. Tutaj kolejna inteligentna istota z Davos. Co mówi? Ja wam może nie będę już włączał tego. W przemówieniu panelowym na corocznym spotkaniu World Economic Forum w Davos współautorka porządku obrad Światowego Forum Ekonomicznego Naomi Oreskes zapewnia, że hodowla zwierząt jest główną siłą napędową zmian klimatycznych, że w odpowiedzi ludzie muszą jeść mniej mięsa. Już takie hasło ktoś u nas kiedyś rzucił. Polacy powinni żreć mniej mięsa. No i się przekręcił. Chore, po prostu chore. Widzicie? Rzeczywistość, nie? Zresztą coraz więcej ludzi, na szczęście, mam takie wrażenie, ewentualnie może to wynika z tego, w jakim środowisku człowiek się obraca, ale coraz więcej ludzi zauważa, że świat zabrnął do ciemnej dupy, w której to dupie z każdej strony ktoś próbuje wam powiedzieć, co masz robić, a czego masz nie robić. Zobaczcie, nie możesz powiedzieć Żyd. Nie możesz powiedzieć o patologii, jakiej zachowuje się tam u nich. Nie możesz powiedzieć o tym, że ci ludzie są dziwni. Zresztą, a propos właśnie tego, też muszę zastępować słówka innymi słówkami, gdyż wiadomo, cenzura czy bezpieczeństwo dla was wszystkich, żeby wam mózgu nie wypaczyć, nie pozwala dosadnie przedstawiać pewnych treści. Ale wiecie, o czym mówię. Zobaczcie, kolejna sprawa. Gościu, <laughs> główny inicjator, co mówi? Ej, ziomalki, za jakiś czas nie będziecie potrzebować w ogóle wyborów, bo algorytmy naszych systemów będą profilować tak odbiór, że my za was decydujemy, co wy chcecie, bo będziemy mogli odczytywać wasze ruchy. Chore? Chore. Tutaj prześmiewczo, zobaczcie, coś nagrano.
Mentions that the biggest threat to a cohesive and sustainable world was security.
Mr. Schwab, I'm sorry, but the biggest threat to the world is the fake stream news media. And the second biggest threat to the world is this very organization, the World Economic Forum, which is the Communist Party that was not elected by the people. And that's why I keep telling y'all, y'all should go fuck yourself.
<laughs> Wiecie, to jest niestety fake, a szkoda. Ale pytanie, czy oni by słuchali kogokolwiek. To jest takie towarzystwo jak u nas w polityce. PiS, PO, jedno zło, oni spakują się po dupciach, piją wódeczkę i sobie mówią, dzisiaj w mediach powiemy to, żeby oni to usłyszeli, a my i tak zrobimy swoje. Sorry, dzisiaj kupę kwasu, ale gotowało się we mnie od dłuższego czasu, gdy nie nagrywałem, bo wszelkie informacje, jakie do nas napływają, to po prostu szczyt, nie powiem czego. Jak dużo Polacy i nie tylko Polacy będą przyjmowani tą sraczkę na gębę. Jak długo my wszyscy jako ludzie będziemy patrzyli, że bogaci, grubasy będą za nas decydować, bo oni mają pieniądze, bo oni za te pieniądze wynajmą sobie policję, wojsko i tak dalej, które z pałą zaprowadzi porządek. Pokażcie w historii, jak długo taki porządek byli w stanie zapewnić sobie. No, pewnie by się znalazło pewne miejsca, ale w pewnym momencie ludzie eksplodują. Tylko na plecach tych ludzi potem rosną inne fałszywki, nie? Zobaczcie dalej. <laughs> To jest parodia. Nasz Sejm. Bez względu na to, czy lubicie gościa, czy nie. Ja nie znam człowieka, mam go w dupie.
Czasem jednak to nie wystarczy. Dzisiaj obchodzimy nawet więcej niż 10 sekund wejrzenia.
Pitoli, pitoli, nie? Dobra.
Dziękuję bardzo, panie Sejmu.
Tak pracują posłowie. Chciałem wam pokazać.
Kończymy.
Ja rozumiem, że to jego ostatnia wypowiedź.
Dziękuję.
Tu nikogo nie ma.
Pan poseł Płaczek. Dziękuję.
<laughs> Rozumiecie? Oni dostają pieniądze za to, żeby tam do cholery być. Wyjdźcie wy sobie z swojej pracy. Wyjdźcie. Ma 15 minut. To jak będziecie mieli wyrozumiałego szefa, to powie, ej, sorry, no wiesz, nie rób tego częściej. A w gorszym wypadku powie, ej, no to jest wyjście z... No a zresztą co ja wam będę mówił. Dobra, chodźmy dalej. Dzisiaj się tak opieram na X, ale nie tylko. Zobaczcie, co gościu napisał z Huti. Nie wiem, co to jakiś typek, nie? Stanowisko USA zostało całkowicie zdemaskowane. Nikt na świecie nie wierzy w szerzenie demokracji, obronę praw człowieka czy wolności. To jakże dobitnie widać w soczewce ludobójstwa dokonywanego przez Izrael. Zobaczcie, ktoś bardzo fajnie napisał odnośnie samego na przykład Brauna u nas, że Braun za pomocą jednej interwencji z tymi świecznikami zrobił najskuteczniejszą i największą lustrację w historii Polski. Dlaczego? Bo momentalnie pokazał nam wszystkim, którzy oczywiście chcieli na to patrzeć i widzieć, dostrzegać pewne rzeczy, jak wielu mamy w naszym kraju agentów, ludzi, agentów to jeszcze szeroko powiedziane, ludzi, którzy się zaprzedali, którzy oddali wszelkie zasady moralne, etyczne, żeby tylko nie urazić pewną grupę. Bo srałby to, wiecie, katolików, chrześcijan, muzułmanów, pierniczyć. Ich, talmudystów, nie wolno ruszyć. Nawet nie wolno krzywo, krzywo popatrzeć. Bez względu na to, jak się zachowują, co robią, oni są święci. Taką mamy rzeczywistość. Zobaczcie, co w kościołach. Zaczęli trąbić, że to jest naród wybrany.
Ej, moment. Czy tak w ogóle można? Czy można kogoś wynosić na piedestał, mówiąc, że on jest wybrany, a wy nie jesteście wybrani? Jak to segreguje w tym momencie ludzi? Ci są okej, a ci są nie okej, bo ci są wybrani. Ale ci nie są wybrani, to znaczy, że co, są gorsi? <laughs> Taką mamy rzeczywistość. Lecimy dalej. A propos właśnie fałszywków. Pamiętacie gościa?
Oni dali dupy, ale ja na tacy przyniosę wam te ich świńskie zakłamane ryje, tych wszystkich polityków i rzucę wam pod nogi!
Tak, rzuć nam pod nogi! Cicho, cicho! To jest pseudonim Cicho. Dlaczego?
Wszystkie!
Poproszę na scenę pana Michała Kołodziejczaka z Agrounii.
Proszę bardzo. Słuchajcie, ja nawet nie chcę mówić o tym gościu. Sprzedawczyk jak każdy inny. Ale właśnie włączyłem sobie tą całą ekipę nową. Z tak samo zgniłą i parszywą jak ta poprzednia. Zresztą <laughs> słuchajcie, oni są z jednego korytka. Tak naprawdę, ja wiem. No. A w międzyczasie zobaczcie tutaj fajny wpis. Tysiące Polaków nadal czeka na powrót do ojczyzny. Za 30 lat wolności Polska nigdy nie miała pieniędzy na sprowadzenie Polaków. Ale żeby sprowadzić do Polski miliony Ukraińców, PiS miał pieniądze. Dokładnie. Ludzie, zobaczcie, to są ludzie,
I się chce do Polski.
którzy chcą do Polski, bo są Polakami. Są bardziej wartościowi niż 90% populacji naszego narodu, gdyż oni z dziada, pradziada pielęgnują sobie polskość, będąc tam w trudnych warunkach. A nasi? A nasi, kurde, jak mogli, to by dupę dali Francuzom, Brytyjczykom, Niemcom, czy tutaj, wiesz, Ukraińcom, jakby tylko mogli. Ale co? Lepiej, żeby Ukraińcy nas przyjeżdżali. Ale chodźmy dalej. Zachód już pręży muskuły. Słyszeliście, to takie będzie streszczenie dzisiaj wszystkiego. 6 godzin nastawienie się do jednostki. Rozumiecie to? Pierdzielą, zaostrzyli kary w związku z tym. W 6 godzin macie stawić się na jednostce. I bronić kogo? Ja wiem, ktoś powie patriotyzm, Polska i tak dalej. Ale pytanie, co macie bronić? Ja rozumiem, bronicie rodziny. Okej, to jest w 100% pewne, że tak powinniśmy postąpić, ale czy ktoś z was zdaje sobie sprawę z tego, że w sytuacji zagrożenia konfliktu was biorą, idziecie do rowów, napierdzielać się, z założenia, załóżmy, że z ruskimi, no bo tak trzeba liczyć, nie? A co zrobi nasza władza, ich pupilkowie, ich dzieci, wnuki, ich rodzinki, ich najbliższe otoczenie? Myślicie, że oni będą na froncie? Ukraina nam już pokazała, jak to wygląda. Biedni zapierdzielają, a bogaci się bawią. Na wschodzie, na zachodzie, na południu. Taką mamy rzeczywistość. A nasza władza oczywiście o tym dobrze wie, dlatego przygotowała wcześniej papierek. Powiedziała, ej, ej, ale jak będziecie unikać, to 3 do 5 lat do pierdla.
Jeszcze lepiej, będąc w NATO, nie wiem czy wiecie, ale w NATO mamy zasadę ekstradycji, że jak was łapią w Niemczech, we Francji, a macie wezwanie do wojska, to prawdopodobnie będą mogli was odesłać, co z przyjemnością zrobią, biorąc pod uwagę, że my mielibyśmy im dupy chronić, żeby przypuść przypadkiem jakieś tam wojska nie ruszyły do nich. A ja śmiem wątpić, że nawet jeśli by wybuchnął jakiś konflikt, to cały konflikt by się rozgrywał na terenach naszego kraju, gdyż Zachód, jak mniemam, już dawno się z ruskimi dogadał. Jak to ma wyglądać? A w międzyczasie co? Brytole machają szabelką? Czymś takim chyba. Na Zachodzie już otwarcie eskalują sytuację, zastraszając społeczeństwo wojną z Rosją. Szef Komitetu Wojskowego NATO, Rob Bauer, powiedział, że społeczność światowa musi przygotować się na starcie z Rosją, które nastąpi w ciągu najbliższych 20 lat. Rozumiecie? Oni wiedzą, że w ciągu 20 lat Ruscy po nas pojadą. Tyle kuźwa rzeczy się może wydarzyć w przeciągu tych 20 lat. Ale oni dobrze już wiedzą. Wezwał, aby cywile byli przygotowani na wojnę, a rządy europejskie muszą wdrożyć system zarządzania mobilizacją. Swoją drogą Polska i Litwa już zaczęły to robić. Dobra, jeszcze kolejny temat, bo przy okazji mi wpadł. Chcieli odwołać Bosaka, nie? Możecie lubić konfę, możecie nie lubić. Zobaczcie, jak lewactwo się wypaczyło. Stalin był lewakiem. Czerwoni, kurde, wymordowali pół świata. Kambodża, Chiny i tak dalej. I teraz lewica, która autoryzuje swoje głupkowate zachowanie wieloma <laughs> rzeczami, domaga się usunięcia marszałka Bosaka, dlatego, że pan Braun pokazał wszystkim obłudę, w jakiej się wszyscy noszą, gasząc tą menorę, świecę, jak zwał, tak zwał. No, to jest rzeczywistość. Czerwoni decydują o tym, jak ma wyglądać świat. A każdy z nas sobie zdaje sprawę, że świat w dużej mierze wypaczyli właśnie oni. Lewacy, lewica, która za wszelką cenę... Bo a propos, lewica, tolerancja lewicy i taka właśnie taka otwartość ich polega na tym. Albo jesteście, albo myślicie tak jak my. Czyli dokładnie nasza merytoryka. I dla takiego merytoryki jestem cholernie tolerancyjny. Dla wszelkich wypaczeń, 354 tysięcy płci i tak dalej, i tak dalej. Za tym jesteśmy okej, tolerancyjni. Ale powiedz tylko inne zdanie. Ej, nie podoba mi się LG, coś tam, coś tam, coś tam. <gasps> Nie ma tolerancji na coś takiego. Jak można? To jest właśnie tolerancja lewicy. I jeżeli lewica naprawdę zawładnie w pełni państwem, co już jest praktycznie przesądzone, bo przecież cała Unia jest lewacka, To wszyscy dopiero poczujemy ich miłość, ich otwartość, ich miłość, jaką nas obdarzą. Wtedy zobaczymy wszyscy. Tylko wiecie, ci normalni tak naprawdę będą w ciemnej dupie, bo raz podpisane papierki, raz powiedziane słowo już pójdzie w eter. I to zostanie z nami. Będzie śmierdziało jak kupa pod butem. Dobra, ale chodźmy dalej. O Bosaku już nie będę wspominał, ale widzicie tą parszywość, tą rzeczywistość, której ja wiem, że troszeczkę kwasem to leci, no ale no jak to inaczej czytać? Od x czasu wszyscy jesteśmy z każdej strony bombardowani poprawnością, cenzurą, nie mów tego słowa, nie mów tego słowa, rób tak, myśl tak, nie pal węglem, nie pal tym, twój dom powinien wyglądać tak, ty powinieneś tolerować tak, przyjmować tych, tamtych nie przyjmować, ci są dobrzy, ci są źli, bo my wam... No kurde, zobaczcie, CPK. Można się czepiać PiSu, że kasę tam chciał wrzucić i tak dalej, miliony, wały zrobili na tym swoje, no bo wszyscy o tym wiemy. Ale w tej chwili to jest zawieszone. Jest myśl, żeby te CPK w ogóle nie istniało. A tutaj bardzo fajnie babeczka opowiada, dlaczego CPK byłoby dla niej. Babeczka z Niemczech. Mówi, ja robię tam biznes, kupę kasy odprowadziłam do Niemiec. Dlaczego? Bo w Polsce infrastruktura nie ma szans, żeby samolotem cokolwiek było przywożone do nas. Musi być do Berlina, w Berlinie rozładowane, pakowane na pociągi, różne opłaty, bla bla i dopiero przesyłane. Czy nie byłby to złoty interes po części dla Polski? Już Polska się wypięła na Chińczyków, którzy mogli zrobić złoty interes z nami, czyli kolej. Wyobraźcie sobie w sytuacji, kiedy te wszystkie statki nie mogą przepływać. Wyobraźcie sobie, którędy by były transportowane? Koleją z Chin. Kto by na tym zarabiał? No my. No ale kto by miał nam ten biznes załatwić, jak my żeśmy od razu powiedzieli nie, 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 bo nam Amerykańcy powiedzieli ni hu, hu, nam się to nie będzie opłacać. I tu jest kolejny wątek. Komu oni służą w tym momencie? Bo zapewniam was, że my jesteśmy na samym końcu, na samej końcówce, chociaż nawet na tej liście w sumie nie ma. My mamy ich tylko wybrać, żeby zalegalizować ich prawo do rządzenia. Oczywiście dostaniemy opium przez media, zostaniemy ogłupieni obietnicami, różnymi takimi sprzecznymi informacjami typu aborcja za, aborcja przeciw, moje coś tam, moje coś. No i co? A w międzyczasie CPK elektrownie nam przeniosą, a chu z tym, że to 30 lat budują i nie potrafili zbudować, a teraz postawią w ogóle w całkiem nowym miejscu, dorzucą nam wiatraki. Zarąbiście, nie? Zarąbiście. Patrzcie, Parlament Europejski za uznaniem tak zwanej mowy nienawiści za przestępstwo tej samej kategorii co terroryzm i handel ludźmi. Rozumiecie? Mowa nienawiści. To jest motyw, kiedy człowiek racjonalny zaczyna mówić: ej, ale mnie to się nie podoba. Mnie nie musi się to podobać. Ja tego nie lubię i ja tego nie zaakceptuję.
To już jest mowa nienawiści. Według tych przekazów. Ja wiem, że można tu dorzucić, że jak ktoś obraża, że to są diabły, coś tam, to jest też taką pewna forma nienawiści, tak prawda? Ale tu chodzi o to, że ten nawias, mowa nienawiści, to bardzo szybko będzie poszerzone o coś takiego właśnie. Nie lubisz? Jesteś nienawistnik. Aha, dlatego nie lubisz. Dalej, zobaczcie. Orbana dam wam na koniec, bo to, kurde, no można go nie lubić z wielu powodów, ale zacytujemy później. Zobaczcie, to nie żart. Unia Europejska planuje zakazać płatności gotówką. Wiemy, jakie będą limity. Mhm. Otóż wiemy, idziemy tu. To nie, bo to was zaraz dobije. O, nie tu, nie tu, gdzieś tu miałem włączone. Kurde, no. A, już wiem gdzie, sorry, już tu, o. W całej Unii Europejskiej limit płatności gotówkowych ma wynosić 10 tysięcy euro, donosi Bloomberg. Nowe przepisy mają przede wszystkim dotyczyć branży finansowej oraz dóbr luksusowych. Unia Europejska chce w ten sposób walczyć z praniem czego? Brudnego hajsu. Tak. Oczywiście, że chodzi o brudne, brudne pieniądze. Tak, oczywiście, oczywiście, oczywiście. Wiecie co? Wy, ja zdajemy sobie z tego sprawę, że tu nie chodzi o pieniądze. Tu chodzi o to, że im więcej pod przykrywką oczywiście naszego bezpieczeństwa i walki z przestępcami, im więcej takich przepisów wprowadzą, tym łatwiej im będzie za parę miesięcy powiedzieć: ej, dobra, to zrezygnujmy z hajsu. Wtedy nikt was nie oszuka. Tak nam będą mówić, nie? A w międzyczasie będą sobie myśleć, <laughs> frajerzy, frajerzy. Będziemy wiedzieli, co robicie, ile wydajecie, będziecie mieć ślad węglowy liczony. Będziemy w pełni kontrolować to, co kupujecie, ile kupujecie, ile zarabiacie i ile odprowadzacie podatków. Tak będziecie pod pełną kontrolą. Taka rzeczywistość, ograniczenia. Im więcej gotówki, tym więcej wolności. Brudne pieniądze? Cholera, nie tak teraz to załatwiają. Zobaczcie, <laughs> zobaczcie. Ostatnio był ktoś to nagrywał, że paru najbogatszych ludzi świata w przeciągu roku wzbogacili się o 100% mniej więcej, a 60% populacji Ziemi zbiedniała. W międzyczasie ci sami ludzie najbogaci zmniejszyli swoje podatki, jakie płacili, tam chyba z 40% do 20% w majestacie prawa. Rzeczywistość, no, bo mogą, bo są przepisy. Więc oni, jeśli będą chcieli prać brudne pieniądze, to oni to zrobią w inny sposób. Ale w międzyczasie my będziemy klepani po dupciach, nie? Dobra, chodźcie dalej. Zobaczcie, taka informacja. Tu. Przekroczony sześciokrotnie. Inspekcja w Czechach skonfiskowała mąkę z Ukrainy. Przypominam, bez względu na to wszystko, co mówią media, a o czym nie mówią, nie wiem co mówią, bo nie oglądam, ale zakładam, że nie powiedzą, wiecie, że to gówno cały czas do nas leci. Leci olej, cukier, pszenica, jaja, co się tam jeszcze da ze wschodu. I zobaczcie, limit pozostałości pestycydu Nie będę czytał nazwy, bo skomplikowana. Został przekroczony sześciokrotnie. Tak informuje trzydniowy komunikat czeskiej Inspekcji Rolno-Spożywczej, która zajęła importowaną z Ukrainy mąkę. Była to firma Altin, im coś tam, coś tam. Pobrano w listopadzie ubiegłego roku. Inspektorat na swojej stronie internetowej podaje, że była to ilość 24 tysięcy kilogramów. Rolnicy z krajów Grupy Wyszehradzkiej od dawna ostrzegają przed ukraińskimi produktami. I co z tego? I co z tego? Rolnicy wiedzą swoje, służby wiedzą swoje, a to dalej wjeżdża, wpływa. I to jest a propos właśnie tej rzeczywistości popierdzielonej. My o tym wiemy, że nas oszukują, opluwają, że kant jest na każdym kroku. Ale nic kompletnie z tym nie możemy zrobić. Jedyna droga to jest wyjść na ulicę i po prostu manifestować. Ale nie tak, że a, dobra, przejdźmy ulicą. Bo niestety, ale to jest, jak widać, mało skuteczne. Oni posłuchają, powiedzą, a znudzi im się, zmarzną, pójdą do domu. Tylko w nieco inny sposób. Okej, jeszcze chciałem wam pokazać. <laughs> Właśnie, to jest Sebastian Lach wrzucił wzorzec kobiety w 55 roku. A to mamy w 2023. I o ile to jest na przykład, nie wiem, Merlin, o niech będzie z tamtego okresu, to to jest John. Poprawność! Macie uwierzyć, że to jest kobieta. I że to nie jest kobieta. No, nie, z nauką się, w dzisiejszych czasach z nauką się dyskutuje po prostu, nie? Dobra, tu chciałem wam jeszcze pokazać. Pobyt Ukraińców będzie przedłużony. Problem z zatrudnieniem odroczony. Wszystkie hale, molochy zacierają rączki, bo rząd prowadzi pracę nad nowelizacją specustawy ukraińskiej, która zakłada przedłużenie pobytu ukraińskich uchodźców do 4 marca 2025 roku. W ciągu najbliższych tygodni trafi ona do Sejmu. Hulaj dusza! W końcu oczywiście, że... No, tu się w język ugryzę, bo już kolejna łacina do mnie się zbliżała. A w międzyczasie szef MSZ zamierza jednostronnie wypowiedzieć list intencyjny w sprawie wniosku o ETPCZ w oparciu o tzw. raport smoleński. <laughs> Zamierzam jednostronnie odpowiedzieć. Sikorski przekazał w czwartkowym wpisie na Platformie X, że zamierza jednostronnie wypowiedzieć bla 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 bla. Złożenie wniosku, który nie ma teoretycznych szans na powodzenie, jest narażeniem powagi państwa, a podatników na nieuzasadnione wydatki, napisał szef resortu dyplomacji. We wpisie Sikorski przekierowuje do czwartkowego materiału czarno na białym dziennikarza telewizji TVN, bla, bla, Świerczak. Jak podkreślono na stronie TVN24, politycy Prawa i Sprawiedliwości na 5 dni przed wyborami chcieli zaskarżyć Rosję do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka za katastrofę smoleńską. Koszt przygotowania skargi to prawie 500 000. Dalej będą o tym gadać, nie? A w międzyczasie ten gościu też... Dobra, ugryzę się w język, bo po prostu tu już...
Wprost to, co się dzieje w Berlinie, to preludium. Zmiany w Niemczech i Francji będą kluczowe. Myślicie, że doprowadzą do zmian? Bo wiecie co, no chciałbym, żeby to była iskra, po której nie tylko Niemcy zapłoną, tylko cały świat. W końcu odrzucą tą kłamliwą rzeczywistość o ekologii, z dupy zresztą, o jakichś podatkach, które mają jedyny cel i to jedyny cel, dlaczego są wprowadzane, to wzbogacić się, wzbogacenie dla urzędników i założenie homonta nam wszystkim. O tych wszystkich myślach L i tak dalej, wiecie o co chodzi. O tej otwartości na imigrację, która jest infantylnie destruktywna dla każdego społeczeństwa. Może się świat w końcu obudzi, przynajmniej ten nasz świat. Albo i nie. Rzeczywistość, kuźwa. Nie? Dobra, bo tu się już... Dobra, trzymajcie się cieplutko do następnej irytacji. Ale można tym wszystkim po prostu heftać. Nara.